No bo się,
No, ćwiczy sobie pani. Nie będziemy utrudniać.
ale może zachęcimy. Zapraszamy Państwa. Zdarzenie następujące. Pani Ania, będąc na dworcu PKS, zauważyła, że pacjent się upadł. I w tym momencie sprawdziła, że na miejscu jest bezpiecznie. Tak, jest bezpiecznie.
Nie słyszycie, nie, nie słyszycie, nie reaguje.
Sprawdziła stańcie do pacjenta, stwierdziła, że pacjent nie reaguje, poprosiła o pomoc.
Tak. Tak, w jaki sposób?
Jedna z osób zadeklarowała się, że pomoże.
Ręka na czolo, dwa palce do brody i otwieramy. Pochyl się teraz na palec. Pochyl się teraz. Patrz.
Uszkodziła drogi oddechowe
Przyglądasz mi do ust, widzę, słyszę, czuję. Co ci to mówi? Ale trzymając cały czas głowę.
i sprawdza czas oddech w ciągu 10 sekund.
Tak, trzymając cały czas głowę. Patrzysz na co? Czy się co? Czy nie? Czujesz co?
W ciągu 10 sekund świadek zdarzenia nie wyczuł oddechu.
Dobra, no to działaj, działaj, ja ci będę mówił, to działaj.
Zlecił wezwanie pogotowia i przyniesienie AED.
Działaj. Tak?
I przystąpił do uciskania klatki piersiowej.
Posłuchaj, 10 sekund musisz usłuchać. To słuchuj, kolega licz.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Nie wyczułaś oddechu. No.
A dzwonię po pogotowie, tak.
Bardzo dobrze.
Pan dzwoni po pogotowie, bardzo proszę.
Działamy, działamy, pacjent potrzebuje ucisku, nie rozmów.
Wyznacz sobie środek klatki piersiowej. Na pewno tutaj? Czy jak ci się wydaje?
Świadek zdarzenia wyznaczył środek klatki piersiowej i wykonuje uciskanie klatki piersiowej.
Słuchaj. Środek klatki piersiowej to jest od obojczyka do łuku żebrowego klatki piersiowej. Środek klatki piersiowej, jak patrzysz na to, będzie gdzie? W tym miejscu. Środek klatki piersiowej, ręce splecione, łokcie prosto i jedziesz 30.
W tym czasie osoba, która zadeklarowała, że pomoc, przynosi AED.
Będziemy patrzeć, czy łamie się czy nie.
Jest osoba, przynoszę AED. Ma pan to, ja nie wiem, jak to się używa w ogóle.
Spoko, spoko.
Leżało tam, proszę sobie to wziąć.
No. Jak oddech robisz? Zatukasz nos. Górniczka.
Ania, poczekaj.
Świadek zdarzenia wykonał dwa oddechy ratownicze i zauważył, że klatka piersiowa pacjenta się unosi.
No, działaj. Dajcie, jeszcze.
Tryb szkoleniowy. Wezwij pomoc. Analiza rytmu serca. Elektrody słabo przyklejone do pacjenta. Lekko dociśnij elektrody.
Spójrz.
Elektrody słabo przyklejone do pacjenta.
Co?
Lekko dociśnij elektrody.
Popatrz, jak są elektrody.
Elektrody słabo przyklejone do pacjenta.
Na obrazek.
Na obraz.
Lekko dociśnij elektrody.
Gdzie masz klatkę piersiową? Nie na sutku, tylko poniżej.
Elektrody słabo przyklejone do pacjenta. Lekko dociśnij elektrody.
Tak jak masz nauczoną obrazek.
Świadek zdarzenia dokonuje polecenia AED, nakleja elektrody zgodnie
Analiza rytmu serca.
Słuchajcie,
Nie, nie, wejdź
z wskazaniem na rysunku.
słuchajcie, słuchajcie, co wam mówi.
Wstrząs zalecany. Ładowanie. Odsuń się.
Odsuń się. <laughs> Przyciśnij sobie, jak się zaświeci.
Naciśnij migający przycisk wstrząs. Wstrząs 1. Zrealizowany.
Dalej.
Dotykanie pacjenta bezpieczne.
Dmuchaj, dmuchaj.
Rozpocznij resuscytację.
Powiedz, że trzeba słuchać AED. Co mówi? Pamiętając o używaniu AED, należy go słuchać od początku do końca, co on mówi. A jeżeli mamy realizować obrazki, jak najbardziej proszę instruować się tymi obrazkami.
Kontynuuj przez 1 minutę i 45
Dmuchaj.
AED jest tak skonstruowaną maszyną, że wszystkie błędy wyłapie.
sekund. Kontynuuj.
Musimy pamiętać, że u osoby dorosłej najczęściej zatrzymanie krążenia dochodzi na mechanizmie wykorzystania komór.
Kontynuuj przez 1 minutę i
Na jaką głębokość uciska klatkę piersiową?
Dla laika nic to nic nie znaczy,
5 do 6.
To patrz, jak uciskasz.
ale jedynym ratunkiem tego pacjenta jest właśnie ten AED, który musimy jak najszybciej przynieść na urządzenie jest dostępne i należy wykonać
Naciskaj. Patrz, po prawej stronie masz ucisk klatki piersiowej, to masz ucisk klatki piersiowej, to masz, że łamiesz żebra, a to masz wdychanie powietrza.
Kontynuuj przez 1 minutę i
wszystkie wskazówki wdrożone które w AED.
Prawidłowo, czyli jak łamiesz żebra, to jest nieprawidłowe miejsce ucisku. Ale to jest ćwicz, ćwicz!
Jak łamie żebra?
Tak, to jest znaczy, że jest nieprawidłowe miejsce ucisku.
To jest co?
Kontynuuj.
To jest nieprawidłowe miejsce ucisku.
Ja nie mam ucisku.
Jak sobie uciskałeś?
Łamałam żebra?
Tak? Nie, to ćwicz, ćwicz, bo to nie masz, to masz, no, działajcie, działajcie, nie patrzcie już na
Kontynuuj przez 1 minutę.
No!
to.
To połamane ma, to trzeba wysterować.
Kontynuuj.
Działaj, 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 patrzcie.
Kontynuuj przez 45
Da się?
O, nie mam.
sekund.
Nie, Fantom pan pokaże, czy robicie dobrze, czy robicie też źle.
Kontynuuj.
Dmuchaj.
Analiza rytmu serca w toku. Nie dotykaj pacjenta.
Nie dotykaj pacjenta.
Ci zaraz pokopię to.
Słuchamy Fantoma? Słuchamy?
Analiza w toku.
Słuchamy kogo? AED, tak?
Wstrząs niezalecany. Dotykanie pacjenta bezpieczne. Jeśli trzeba, rozpocznij resuscytację.
Słuchaj.
Co robimy? Oceniamy ABC. W jaki sposób? W jaki sposób?
Nie oddycham.
Ręka na czoło. Udrożni drogi oddechowe. I teraz. Po usłyszeniu
Kontynuuj przez 1 minutę i 45 sekund.
10 sekund, dwa oddechy.
Ten dwa oddechy teraz?
Tak, nie, 10 sekund usłyszałeś dwa oddechy. Co byś zrobił?
Kontynuuj.
No to pozycja boczna.
Dobrze, bardzo dobrze. Dziękuję.